Partnerem odcinka jest sklep Militaria.pl. Znajdziecie tam najlepsze męskie i nie tylko prezenty. Link w opisie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Raport z frontu, tradycyjnie Marek Kozubel po drugiej stronie. Marku, dzień dobry.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz wszystkich widzów i słuchaczy Podróży bez Paszportu.
Mówi się o tym, że pat na froncie, więc zastanawiam się też, czy mamy dzisiaj o czym rozmawiać, o tak?
Znaczy, pat jest, jeżeli mowa o tym, że nie ma większych zmian na froncie, to prawda, aczkolwiek dzieje się dość sporo, w tym również i poza linią frontu, czyli na zapleczu, można tak powiedzieć, obu stron konfliktu, ale zacznijmy oczywiście od frontu. Jeżeli chodzi o Awdijiwkę, to Rosjanie nadal bardzo mocno naciskają na Stepowe, próbują również nadal prowadzić natarcie w kierunku północno-zachodnim wzdłuż linii toru kolejowego, a kierują natarcie w kierunku Oczeretnego, ale próbują też ataków na drugą stronę toru pod Nowobachmutiwkę. Jeżeli chodzi o strefę przemysłową w północnej części, czyli o awdijiwskie zakłady koksochemiczne, czyli ten mini Azowstal, to tutaj Rosjanom te ataki nie wychodzą. Rosjanie nadal są zatrzymani po prostu pod tym murowanym płotem, który otacza ten zakład, to przedsiębiorstwo. Gorzej jednak wiedzie się obrońcom w południowej części. Ja już w poprzednim nagraniu mówiłem o tym, że Rosjanie atakowali w górę ulicy Jasynowackiej i teraz mają oni w swoich rękach całą tutaj strefę przemysłową w tej południowo-wschodniej części i teraz mają możliwość atakowania strefy mieszkaniowej, czyli tą, którą Państwo tutaj właśnie widzicie. Oczywiście nie oznacza to, że tutaj Ukraińcy nie mają zupełnie żadnych przygotowanych umocnień, żadnych pozycji, ale to jednak nie są, powiedzmy tak, to nie są umocnienia tak samo rozbudowane, tak skuteczne, jak na przykład w tych strefach przemysłowych, gdzie mamy do czynienia z solidniejszą zabudową, solidniejszymi budynkami, przez co łatwiej jest się w takiej strefie bronić. Tutaj trzeba mieć na uwadze to, że z czasem Ukraińcy będą musieli się wycofywać z powodu degradacji i umocnień, ale również i zabudowań w tej części. Po prostu domy jednorodzinne, czy nawet mniejsze bloki będą dużo szybciej ulegać destrukcji, przede wszystkim w wyniku ostrzału artyleryjskiego oraz nalotów rosyjskiego lotnictwa. Pozostałe rosyjskie ataki w inne punkty tego odcinka nie zakończyły się powodzeniem. Jeżeli chodzi o pozostałe odcinki frontu, to pod Bachmutem na odcinku słobożańskim, czyli na północ od Bachmutu, czy tak samo na odcinku zaporowskim nie odnotowujemy żadnych większych zmian. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, to od czasu naszej ostatniej rozmowy w niedzielę pojawiły się doniesienia o tym, że Ukraińcy mogli poszerzyć jeszcze bardziej swój przyczółek pod Krynkami. Na razie mają oni pewne problemy, żeby ruszyć dalej na południe przez las, który znajduje się na południe od tej wsi, ale rozszerzają przyczółek głównie w kierunku wschodnim, czyli w kierunku wsi Korsunka. I tutaj środowisko OSINT na podstawie nagrań wskazuje na to, że te ukraińskie postępy są trochę większe niż tutaj nawet pokazuje to mapa portalu Deep State. A jeżeli chodzi o te wydarzenia, które miały miejsce poza linią frontu, to tutaj warto przede wszystkim wspomnieć o tym, że w niedzielę miał miejsce, co ciekawe, duży nalot ukraińskich dronów na terenie kilku rosyjskich obwodów: smoleńskiego, moskiewskiego, tulskiego, kałuskiego, briańskiego, kurskiego. Także tutaj się dość sporo działo i nie wszystkie drony, można powiedzieć, że to były takie ukraińskie odpowiedniki szachedów, nie wszystkie drony zostały zestrzelone przez rosyjską obronę przeciwlotniczą i przykładowo w Smoleńsku udało się porazić zakłady biorące udział w produkcji lotniczej. Być może był tam też zakład, który produkował rakiety H-59. Również, co ciekawe, w obwodzie czelabińskim doszło do pożaru na terenie fabryki produkującej silniki do czołgów. Tylko że tutaj nie mamy pewności, czy nie doszło czasem do wypadku i zarazem był to po prostu zbieg okoliczności nieszczęśliwy z tymi nalotami ukraińskimi.
Czy też mógł to być jakiś akt dywersji, ale na razie nie ma jeszcze jakichś tam potwierdzonych doniesień, aby miał tam dolecieć ukraiński dron. Poza tym Rosjanie też co jakiś czas próbują przeprowadzać naloty swoich szachedów na terytorium ukraińskie. Dziękuję.
Marek Kozubel, podsumowanie. Marku, jak zawsze kłaniam się nisko. Państwu dziękuję.